Dzisiaj opowiem Wam o filmie Puchatek, Krew i Miód. Cóż, dużo hejtu się na ten film wylało, dużo takiej krytyki i prawdę mówiąc jest ona w znacznej mierze zasłużona, natomiast zacznijmy od początku, nie, nie zaczynajmy od końca, bo tak się nie robi. Jest to niezależny brytyjski horror stworzony na takiej podstawie, że wygasły prawa autorskie do postaci Kubusia Puchatka napisanej przez Alex, eh, Alana Aleksandra Ma, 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 Milna, tak, dokładnie. E, I teraz każdy sobie może zrobić film na podstawie tej postaci, nawet jeżeli będzie on szkalujący tą postać, ponieważ e, pod, po, podobnie jak Sherlock Holmes, podobnie jak uniwersum H P Lovecrafta, jest teraz to w domenie publicznej i każdy amator, filmowiec lub, lub nawet nie amator, może sobie zrobić na podstawie tego film i nie, nie musi się nawet nikogo prosić o, o zgodę. No i tu mamy taką, i tu mam właśnie taką sytuację. Jakaś grupka młodych twórców z Wielkiej Brytanii zrobiła sobie taki horror, potem dostała troszkę większe siano, więc zrobiła dokrętki po to, ażeby zrobić z tego film pełnometrażowy. No i co? I, i, i dystrybutorzy jakimś cudem postanowili, że, że, że wsadzą ten film do, do kina, nie, nie wiadomo czemu. Kto jest co najwyżej na streamingi i to bardzo słabe streamingi. No, y, teraz fabuła. Fabuła opiera się na tym, że kiedyś tam był Krzysiu i w stumilowym lesie był przyjacielem tych zwierzątek, ale teraz Krzysiu poszedł na studia i te zwierzątka... Koty, uspokójcie się. Koty! Spokój! Sorry, koty. I, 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 i tak to wytnę. I teraz te zwierzątka się e, mszczą na Krzysiu za to, że je opuścił. No, prosta fabuła, bardzo prosta, ale... No, sorry za przerwę, miałem atak kotów, się zaczęły na, na siebie złościć. No, i teraz zwierzaki z lasu się mszczą. Oprócz tego mamy dodatkowo wątek czwórki dziewczyn, które sobie pojechały na wakacje do tego stumilowego lasu i tam mieszkają sobie w chatce w lesie i będą zaatakowane przez tytułowe zwierzaki. No właśnie, te zwierzaki to, to jest tragedia, tragedia, jeszcze raz tragedia. I są to po prostu grubi kolesie w maskach, Nawet się twórcy nie postarali zrobić lepszej charakteryzacji, mimo że mieli na to pieniążki. Weźmy na przykład film Terrifier dwa. Tam jest, mimo tego, że tam budżet jest tylko trochę większy, tam jest wybitna charakteryzacja, wybitn, yy, i wybitne pokazanie przemocy i, wy, i generalnie pod względem takim technicznym w sensie efektów i charakteryzacji Terrifier dwa był wybitny. A, a Kubuś? To jest to totalna miernota po, pod tym względem. Po prostu mamy do czynienia z grubymi kolesiami w maskach i, i, i tyle. I twórcy filmu zachowują się tak, jakby y, to faktycznie były te y, antropomorficzne zwierzęta, mimo że widać, że to są ludzie w maskach. I jeszcze te zabawne efekty, że na przykład jak, y, jak chcieli pokazać, że Puchatek się ślini i dyszy, to po prostu wzięli, po, posprejowali wodą tą, tą ma, maskę i z tej maski plastikowej skapywały rzeczy. No, kurde, tak się nie robi horrorów, przynajmniej takich kinowych. Taki horror to nawet ja sam mogę zrobić, bo mam, e, bo mam, nie, e, bo mam, bo, bo kupiłem sobie kiedyś z kolegą maskę gumową z Biedry w postaci horrorowej i też mo- mo- mogę sobie, sobie takie coś na, nakręcić. No, ale już tak pomijając ten, ten wątek, bo to jest żart, który automatycznie spłyca ten film do bubla, po prostu. Fa- fabuła też oczywiście nie pomaga, bo jest kiepska, jest totalnie pretekstowa. No. I... Ale są jakieś plusy. Nie będę mu mówił, że nie ma plusów, więc te, te takie plusy, które są, wypunktuję, żeby chociaż y, nie być takim typowym hejterem, takim atakowaczem, bo, bo zawsze trzeba spojrzeć obiek- obiektywnie. Znaczy, recenzja nigdy nie jest obiektywna, bo zawsze jest subiektywna, ale warto zawsze spojrzeć na plusy i minusy, a nie tylko na same minusy. I się pławić w hejcie, jak duża ilość recenzentów. Ym, mianowicie jest kilka ciekawych motywów. Na przykład początek filmu to jest bardzo ciekawa animowana sekwencja, dosyć prosto animowana, bo to jest tak naprawdę pokaz slajdów z narratorem, ale jest to bardzo ciekawie zrobiony pokaz slajdów i mi się on spodobał. Ca- całego filmu robionego taką techniką bym nie odczuł i nie uważał za zbyt dobry, ale taki pojedynczy przypadek je, jest okej, jest gituwa. I analogicznie to jest początek, początek filmu, gdzie mamy taką sielską atmosferę, mamy takie e, jest tworzony taki klimat y, bajkowości, klimat y, tak, takiego fantasy, takiego właśnie w stylu Kubusia Puchatka familijnego. I tam jest tak, i tam są ładne scenki, ładna kolorystyka i naprawdę i muzyczka bardzo dobrze dobrana. I to jest naprawdę bardzo interesujące. Znaczy, co jeszcze jest jakimś tam plusem? Plusem są występy aktorskie. Znaczy wiadomo, nie mamy tu do czynienia z jakimiś tam, wiecie, wielkimi, yy, wielkimi kreacjami, bo, bo ten, ten film robiła grupa amatorów i dziewczynka, i dziewczyn z castingu, więc no wiecie. Natomiast absolutnie nie ma się jakoś tam co bardzo przyczepić. Gdyby film z takim aktorstwem poszedłby na jakiś konkurs filmów niezależnych, to miałby nawet całkiem spore szanse, żeby nie wyróżniać się negatywnie. I tak to, i to jest to, tak naprawdę wszystko, co jest w tym filmie. No nie ma nic więcej. Jest przemoc, jest zabijanie yy, i film jest typowym skokiem na kasę po prostu. Znaczy nie film. Film prawdopodobnie był zrobiony z pasji. Nie mówię, że nie, bo yy, jestem przekonany, że twórcy jak go kręcili, chcieli dobrze i się bardzo starali, tylko po prostu nie umieli zrobić lepiej. Wiadomo, no to się zdarza, każdy ma. Każdy robi na swoje umiejętności, każdy twórca i nie ma co za to krytykować. Natomiast problemem jest to, że ten film został tak bezpardonowo wepchnięty do kin i jest kreowany jako super film, który tam zniszczy ci dzieciństwo. Nie, nic ci nie, nie zniszczy, bo jest po prostu kiepski. Więc sorry, ale nic ci nie zniszczy. No i, i tak na zakończenie mam taką małą nadzieję, że może się okaże, że dziedzictwem tego filmu będzie lepsza kontynuacja, bo szczerze mam wielką nadzieję, że twórca tego filmu dostanie kolejną szansę, ale tym razem dostanie odpowiednie środki na dobrą charakteryzację i jak wprowadzi inne postaci bajkowe typu, nie wiem, Tygrysek czy, czy Kangur też z, uni- z uniwersum Kubusia Puchatka, to będą one zrobione bardzo ładnie, prawidłowo i tak, żeby serio były dosyć realistyczne, a nie żeby by, były takie, by były takim, wiecie, takim ludźmi w masce, żeby nie byli, żeby te postaci nie były ludźmi w masce, bo to jest dowcip. Bo da się to zrobić, ten koncept dobrze. I nawet, no wiem, jakbym to zrobił. Po prostu trzeba by dać lepszą charakteryzację, bardziej wiarygodne maski oraz yy, Scenariuszowo to dobrze o, o, odegrać, ale to już jest ich kwestia, jak oni to zrobią. Mam nadzieję, że nie będą się spieszyli, byleby wypchnąć film do kin i że, ten, i że kontynuacja będzie lepsza. No, to byłem ja, Amisz, znany także jako Domino Góralski, i chciałbym Wam podziękować za obejrzenie tej recenzji, zachęcić do subskrypcji i polajkowania i trzymajcie się. Za niedługo będą inne recenzje, ponieważ no, zamierzam z tym contentem ruszyć tak na poważnie, regularnie wstawiać rzeczy. Także, także dzięki i do, i do zobaczenia.